Co za walka, co za wymiany! Fantastyczny pojedynek. Tak, Salety. Wieje się Gołota. Czyżby miało dojść do zasadzki? Koniec. Przemek Saleta wygrywa przed czasem.
Do narożnika niebieskiego zapraszam byłego zawodowego mistrza Europy. Dwukrotnie był także mistrzem świata w kickboxingu. W zawodowym ringu zwyciężał 44 razy, 7 razy przegrywał. W Sopocie podczas Polsat Boxing Night znokautował Andrzeja Gołotę.
Ladies and gentlemen, former EBU European Heavyweight Boxing Champion, Przemysław Saleta!
Wizje, chodźcie do mnie, blisko najbliżej. Zostańcie w mojej głowie, najcichsze sny. Oto jest wasza scena, reflektor niżej. Porogów moich marzeń, wiruje świt.
Trzecia noc mija zbyt szybko i znowu w życiu chyba mi nie wyszło, bo mimo iż niosą wciąż na ustach słowa nasze, z czasem czujesz tylko, jak ci żal jest i przykro. Wyścig nas wypchnął poza trajektorię lotu, mieszanka wód nerwów, krwi i potu. Te parę kroków znam zbyt dobrze dziś.
Proszę Państwa, przed nami już tylko główne wydarzenie tego wieczoru.
Złości wstyd i upór, żeby mrozić słowa w nich daj spokój.
Walka Tomasz Adamek kontra Przemek Saleta.
Nic nie układa tak pięknie jak mi dysonans po obu stronach tej samej ścieżki.
Saleta zbliża się już do ringu. Skończył karierę Andrzeja Gołoty.
Otóż ogony mówi ci wymyślasz, gonią z reguły raz, gdy słyszę, że jestem kiepski.
Czy skończy karierę Tomasza Adamka? Mówił, lubię wyzwania. Takim wyzwaniem jest dla mnie pokonanie Tomasza Adamka.
Mało było lepszych tu. Spójrz, co więcej dali siebie kiedykolwiek temu miejscu.
Panie i panowie, Przemek Saleta!
12 rok, żyję tutaj własny cud, przed sobą. Ty musisz czuć to w sercu. Widzę cel.
Wizje, chodźcie do mnie, blisko najbliżej. Zostańcie w mojej głowie, najcichsze sny. Oto jest wasza scena, reflektor niżej. Porogów moich marzeń, wiruje świt. Wizje, chodźcie do mnie, blisko najbliżej. Zostańcie w mojej głowie, najcichsze sny. Oto jest wasza.
Potężny prawy, buja się Gołota.
To jest furia, to jest huragan ciosu.
I to jest cios, który prawdopodobnie pomoże zakończyć Tomkowi ten pojedynek. Teraz trafił Adamek. Jeszcze raz. Nie trafił Adamek.
Świetna teraz kontra Adamka. Mocno trafił kolejny raz.
Jeszcze raz.
Do narożnika czerwonego zapraszam byłego mistrza świata organizacji IBF i IBO w kategorii junior ciężkiej oraz WBC w kategorii półciężkiej. Jedyny Polak z pasem magazynu The Ring. Rekord 49 wygranych, 4 porażki. To będzie jego trzecia walka na Polsat Boxing Night.
Former IBF and WBC boxing champion of the world. Ladies and gentlemen, Tomasz Góral Adamek.
Nie zapomnij, skąd tutaj przybyłem. Nie zapomnij, gdzie się urodziłem. Bo w pamięci jest siła zaklęta. Więc pamiętaj, synu mój.
Posłuchaj, synu, tato ci opowie, jak na Jackowie stawiał pierwsze kroki. Belmont, Milwaukee, okolica znana, na stacji Shella płaczu ściana, tak. Każdego rana objawienia pora Zbawiciela, kontraktora, wysoko na dachu, robota fatalna. U rodaka zwykle stawka minimalna, brutalna nauka w nowej życia szkole, bumy na ławkach utytłane w smole, z naklejkami Made in Poland na czole, żałosne realia i smutne spojrzenia sprzątaczek wysiadających z Bena. Wiedziałem, za darmo nic tu nie ma, trudne pytania, ciągle te same. Wrócę czy zostanę?
Nie zapomnij, skąd tutaj przybyłem. Nie zapomnij, gdzie się urodziłem. Bo w pamięci jest siła
Wspaniała, elektryzująca atmosfera w Atlas Arenie. Tomasz Adamek chce zostać w pamięci kibiców jako wojownik. Chce dać sobie jeszcze jedną szansę.
Panie i panowie, Tomasz Adamek!
Walka odbędzie się na dystansie 10 rund.
Posłuchaj, synu, tato ci opowie, jak na Jackowie stawiał pierwsze kroki.
Waga ciężka. Sędzia ringowy Leszek Jankowiak.
Dywersji Milwaukee, pojedynki gangów, na murach graffiti w polonijnym slangu, dragi na ulicy, wiara naćpana, oto Ameryka jak namalowana.
Porównajmy, proszę Państwa, 47 lat Przemek Saleta, Tomek Adamek 38,5, o 6 centymetrów wyższy Przemek, waga, olbrzymia różnica, prawie 10 kg na korzyść Salety.
Z rana w niedzielę do Boga Polskiego, do świętego Jacka, patrona naszego. Smutne urodziny i samotne święta, dopiero zmyślania, tęsknota przeklęta, listy z domu, pytania, tęsknoty, wrócę czy zostanę.
No i zasięg rąk 2 centymetry większy w wykonaniu Salety.
Skąd tutaj przybyłem? Nie zapomnij, gdzie się urodziłem, bo w pamięci jest siła zaklęta. Więc pamiętaj, synu mój, o kolorach
Leszek Jankowiak, doświadczony sędzia, prosi obu do siebie.
Panowie, dostaliście instrukcję w szatni. Proszę czysto walczyć, słuchać moich komend i chronić się przez całą walkę. Proszę się pozdrowić. Powodzenia dla was obu.
Tomek Adamek z Rodzim Bledworthem. Może realizator pokaże spodenki Tomka Adamka. Na nich są wszystkie ofiary Tomka Adamka. 40, proszę, 9 zwycięstw, 29 przed czasem, 4 przegrane, 1 przed czasem. No i teraz Adamek kontra Saleta. Kto będzie górą? Faworytem jest...